Siemaneczko, witam was kochani serdecznie. Ja już po medytacji, po modlitwie idę się skąpać trochę i zmienię tą miejscówkę, bo tu dzisiaj trochę wieje, te fale trochę większe szumią, hałasują. No i chyba słabo mnie słychać, także widzimy się za chwilkę. Witam kochani ponownie. Przeniosłem się troszeczkę wyżej, troszeczkę dalej od morza. Tu chyba lepiej będzie słychać. Jak widzieliście, skąpane, wykąpane ciało. Woda kozacka. Niesamowite orzeźwienie dla ciała. Było orzeźwienie dla duszy, teraz trochę dla ciała. A teraz wnioski. Yy, taka krótka myśl. Wczoraj, wiecie, byliśmy wieczorkiem sobie na plaży całą rodzinką, później na takim spacerku, promenadą. No i wywiązała się taka rozmowa z moim synem, tym starszym, szesnastoletnim. No bo często gdzieś jak tu przechodzimy, to czuć zapach yy, zioła po prostu. Dużo ludzi, bardzo dużo młodzieży tu jest i, i bardzo dużo ludzi po prostu pali zioło i, i, i często gdzieś tam jest to wyczuwalne. Bardzo dużo też jest tutaj takiej golizny, nie? Idziemy i są różne, tak tu górą w dół jak patrzymy, między tymi skałami dużo ludzi po prostu na golasa się opala. <laughs> Chłopaki patrzą i mówią, fuj, jak tak można i tak dalej. Gdzieś tam nawet w tych takich bardziej publicznych plażach, w sensie nie takich ukrytych między skałami, tylko gdzieś tam nawet na basenie, to kobiety często bez staników się opalają, gdzieś tam. No taka tu chyba kultura. No i mój syn tak się wczoraj trochę zburzył i mówi do mnie, że kurczę, jest tak tutaj pięknie, że ta Hiszpania jest takim ładnym krajem, a ludzie go tak bardzo psują, nie? I miał w sobie taką złość, mówi, że jak właśnie przez to, że tak palą tą, tą, tą gandzię, że, że ta golizna jest taka, nie? I w ogóle zaczął nawiązywać do ogólnie do, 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 do całego świata, do tych wojen, że, że właśnie się zabijają ludzie, że te wojny są i taki był naprawdę poruszony <laughs> tym wszystkim.
No i miał sobie taką złość, nie? Na ludź, na ludzkość, nie? Że tak jest pięknie, a, a my tak psujemy ten świat, nie? No i zacząłem troszeczkę z nim rozmawiać, wywiązała się rozmowa, zacząłem mu trochę tłumaczyć, jak ja to widzę, jak wydaje mi się, że Pan Bóg też to widzi, że mówię, że wiesz, no Pan Bóg mógł stworzyć ludzi z takim zaprogramowanym dobrem, że żebyśmy po prostu nie czynili zła, po prostu mielibyśmy to wrodzone, że tylko byśmy czynili dobro, nie? On mówi, no i właśnie, tak by było lepiej, nie? A ja mówię, no właśnie, ale wtedy nie doświadczyliśmy, nie doświadczylibyśmy tego, co najważniejsze, dlaczego też zostaliśmy stworzeni, nie? I że w ogóle największym darem, jaki Pan Bóg dał człowiekowi, to jest właśnie ta wolność, że ty możesz robić, co chcesz. To jest takie niesamowite, to jest coś niewyobrażalnego, ta wolność, którą w sobie mamy, wolną wolę, że tak naprawdę ten świat, który został nam dany jako dar, jest cały nasz i możemy z nim robić, co tylko chcemy, nie? No to jest raz, a dwa, czemu ta wolność jest nam dana? Po to właśnie, abyśmy mogli doświadczyć miłości, nie? Że tak mu tłumaczę, że nasze życie po to jest nam dane, abyśmy doświadczali miłości, żyli miłością. No a niestety miłość ma to do siebie, że yy, no musi być wolna, że bez wolności nie ma miłości, nie, nie można do niej przymusić. My musimy w nią odnaleźć gdzieś w głębinach naszego serca sami z własnej nieprzymuszonej woli, nie? Yy, no to jest jakby cel naszego życia, miłość. Poznawanie jej, szukanie jej, doświadczanie jej, życie nią, nie? I tak będziemy też żyć po tej drugiej stronie świata. W pełni miłości, nie? No i tak troszeczkę był zbudowany, trochę rozczarowany tym wszystkim i tak dalej, trochę słucham, mówię, no ale to bardzo trudne. Ja mówię, no trudne, bardzo trudne. Mówię, zobacz, mistrzem tego wszystkiego jest Pan Jezus, zobacz, on na krzyżu wisząc, nie? Tak zmasakrowany, tak potraktowany przez ludzi, patrzał im w oczy i im wybaczał, nie? To jest coś, czegoś, co trudno sobie wyobrazić, nie? I na pewno do tego pewnie tutaj na tej ziemi nie dosięgniemy, ale mamy właśnie za tym podążać, nie? Ja mówię, zobacz, ty się wkurzasz na ludzi, którzy czynią zło, które ciebie tam jakoś nie dotyczy, nie? Na przykład. A Pan Jezus w swoim słowie mówi, że tam jest Mateusz pięć czterdzieści cztery, miłujcie waszych nieprzyjaciół i błogosławcie tym, którzy was prześladują, nie? Że nie dość, że nie powinniśmy mieć takiej złości w sobie na, na, na ludzi, którzy czynią zło, to jeszcze powinniśmy, wiesz, miłować tych, którzy bezpośrednio nas krzywdzą, czyń, czynią nam jakieś zło, błogosławić ich, modlić się, nie? Mówi, że nie, to, to jest niemożliwe. Ja mówię, no właśnie, no to jest bardzo trudne, możliwe, ale tylko z Panem Jezusem, nie? A wtedy tak naprawdę odkrywasz większy sens bycia i te zło tak do ciebie, w ciebie nie wali, nie? Te postępowanie ludzi, nie? Więc mówię, tak pogadaliśmy, mówię, postaraj się zamienić tą złość, którą masz, na takie współczucie do ludzi, nie?
Takie współczucie, tak, taką empatię, wyrozumiałość, pomódl się za nich, nie? To zmienia takie nastawienie w sercu, bo Pan Bóg na pewno nie chce, abyśmy mieli takiej złości w sobie, nie? Na ludzi. Więc tak żeśmy pogadali, no zobaczymy, co z tego będzie. Tak na pewno jeszcze o tym myślał mój syn długo i pewnie myśleć będzie. No właśnie, taka, taka rozmowa, nie, z młodym człowiekiem, taka refleksja, kochani. Ja myślę, że to też się przekłada na nasze codzienne życie właśnie. W naszym życiu, nawet dorosłych ludzi, nie? To zło jest tak wszechobecne. No i też mu tłumaczyłem, że tak naprawdę młode dzieci, my jako malutkie niemowlaczki, jak się rodzimy, jesteśmy niewinni, nie jesteśmy tacy źli, nie? To dopiero życie, tak naprawdę inni ludzie przekazując nam to życie, pokazując nam świat, wychowując nas, to nas czyni tymi, kim jesteśmy, kształtuje nas, nie? I bardzo często jest to zło w domach, gdzieś tam jakaś przemoc, patologia, różne uzależnienia i, i, i te niewinne dziecko dorastając, stając się dorosłym człowiekiem, właśnie nie doświadczając miłości w tym domu, przede wszystkim rodzinnym, później zderzając się ze światem właśnie, no czyni taki człowiek dużo zła, też w jakimś stopniu znieczulony, nie? Właśnie poprzez doświadczenie tego, tych różnych cierpień, ran właśnie za, za, za dziecka, nie? Więc to tak może troszeczkę też usprawiedliwia ludzi, nie? Że tak jak w ten sposób będziemy patrzeć, jak już tłumaczyłem, nie? Na, na ludzi, którzy czynią zło, no to trochę może nam pomóc, nie? Troszeczkę ich zrozumieć, troszeczkę im współczuć też, nie? Aby usuwać tą złość w sercu, zamieniając w empatię i modląc się po prostu. Zresztą my sami też popełniamy wiele błędów i wiele zła i tą wyrozumiałość musimy mieć wszyscy dla siebie nawzajem, aby doświadczać właśnie miłości. A tego nas uczy Jezus Chrystus. Taka refleksja dzisiaj, kochani, głęboka, głęboki temat, ale no tak tam wczoraj wyszła rozmowa. No i myślę, że mocny, mocny temat. No ale też pokazujący właśnie, jak się nad tym trochę zastanowimy, jak patrzeć na to wszechogarniające nas zło, nie? Jak można sobie z tym radzić i w tym wszystkim mieć pokój w sercu i trwać w miłości i, i wychodzić naprzeciw temu złu, nie? I oddzielać też zło od człowieka, który je czyni, nie? Kochać człowieka, potępiać zło. No i dzielić się tą miłością, której doświadczamy od Boga. Amen. Niech tak się stanie, kochani. Dobrego dzioneczka Wam życzę.
Lecę na małe zakupy, bo ekipa śpi, niech odpoczywa. Ja wracam z zakupami, przygotowuję śniadanko i ruszamy dalej. Zostało nam już niedużo, dwa dni, ale niesamowity czas naprawdę odpoczynku, bycia razem właśnie i takich rozmów niesamowite, piękne. Amen. No i życzę Wam tego i sobie właśnie, abyśmy umieli w odpowiedni sposób patrzeć na ludzi z miłością. Niech tak się stanie. Amen. Z Panem Bogiem trzymajcie się. Do zobaczenia w naszym następnym naszym spotkaniu. Pa.